Cześć, witajcie w drugim odcinku Speed Build. Raczej to jest dosyć spontaniczny odcinek, bo postanowiłem po zakupieniu dodatku Witaj w Pracy stworzyć szybki domek do challenge'u Not So Berry. So, aha, już mi się załączył angielski. <laughs> Ale co tam, co tam. Nożem lecimy, lecimy. Buduję sobie ten domek i tutaj już mamy bohaterkę, która stoi i mam nadzieję, że odcinek pojawi się jak najszybciej, gdyż no po prostu nie mogę się doczekać. Jak to zaczniemy gadać? W ogóle ja bardzo chcę wam podziękować za już 19 subskrypcji na tym kanale. Ja pierdzielę, jakby ja nie wiedziałem, że jakby ktoś <laughs> będzie mnie chciał oglądać i ogląda. Ogólnie kiedy ja to nagrywam, już akurat wrzucam aktualnie odcinek z 100 dzieci, trzeci odcinek, więc polecam go obejrzeć, jeżeli go nie widziałeś. I no, bardzo ten domek mi się też szybko budowało, fajnie, przyjemnie i tym razem zaczniemy przygotowywać się zdrój. I opis challenge'u też wrzucę później na kanał. Ale naprawdę ja się bardzo, bardzo cieszę odnośnie tego <clears throat> nowych subskrypcji i tak dalej. To bardzo jest motywujące do pracy i nagrywania i po prostu aż się cieplutko na serduszko robi, jak ja takie coś widzę i komentarze. Dziękuję osobie, która powiedziała mi o mikrofonie. Na co mogę zwrócić uwagę, no bo to jest jednak dosyć ważne, nie? Jeżeli oglądacie mnie i ten głos był istotny, wiesz, wiecie, no bo to jednak coś, co odgrywa ważną rolę w filmie. Ale naprawdę jestem taki w ogóle podniecony tą grą i zachwycony po prostu, ja się nie mogę doczekać, kiedy zacznę nową serię. I już niedługo myślę, że też rzucę, pojawi się jakiś może live i że będzie też jakiś może seria challenge też live'owy, więc też gorąco zapraszam, tylko muszę się nauczyć trochę tego wszystkiego. Jestem ogólnie, dla mnie, jeżeli jest trochę, jak kurczę, zaplątałem się, jest po prostu ciężko nauczyć się jeszcze montować te wszystkie filmy, bo po prostu jestem początkujący i nie do końca też wiem, jak tutaj wszystko robić i no, uczę się, po prostu się uczę. <clears throat> Dom postanowiłem zrobić w stylu takim trochę modernistycznym, takim pasujący do otoczenia. Naprawdę akurat z tego domu jestem zachwycony bardziej niż z tamtego poprzedniego, który to był budowany do 100 dzieci challenge w Wierzbowej Zatoczce. Tutaj widzę, że próbowałem zbudować ogrodzenie, ale nie, mnie to właśnie trochę wkurza, że nie ma w Simsach czasami do niektórych tych takich bram, czy to nie wiem, jak to jest powiedzieć, murek bardziej to jest, nie? Nie ma <clears throat> furtek i to czasami jest takie, no, niefajne, bo jeżeli się ma pomysł i takie nagle nie możesz tego zrobić, bo nie ma murku, no to jest słabo.
I też finalnie tutaj widzicie, powstają, jest tutaj są tutaj dwa pokoje, generalnie miałem taki zamysł, ale jednak fundusze nie pozwoliły na kolejny, więc po prostu jest ich troszeczkę, znaczy jest jeden pokój mniej, ale myślę, że na początku trochę to starczy. Też chciałem, żeby to trochę przypominał ten miętowy kolor, ale no ciężko było mi wybrać takie kolory, które by były też odpowiednie jakieś takie, wiecie, takie typowo, więc postanowiłem pomieszać tutaj trochę zielonego z białym i no myślę, że to jakiś początek jest tego, nie? I w sumie nawet jestem bardzo, jestem bardzo zadowolony z kuchni też tutaj, <clears throat> łazienki również. I niestety po czasie zauważyłem, że co będziecie widzieć w późniejszych tam takich przybitkach odnośnie mojego budynku, że usunąłem jednej rzeczy i będzie znowu takie coś, że będzie jeden kawałek ściany, jeden taki jakby, nie wiem, jeden kawałeczek, taki kawałeczek ściany niedomalowany, raczej pomalowany na inny kolor. I to jest trochę wkurzające, no ale cóż. Nie mogę się doczekać. Możecie ogólnie, jeżeli chcecie zadawać jakieś pytania do mnie, to możecie też zadawać je śmiało w komentarzu, to będę starał się na nie odpowiadać w kolejnych speedbuildach. I też tak olśniło mnie, wiem, że to jest dosyć takie przereklamowane, bo dosyć dużo ludzi wrzuca już na Simsowym takim, na SimsTubie taki filmik odnośnie coś w stylu nasz nowy dom, czy coś takiego. Ale chciałbym bardzo, wiecie co, żeby wrzucić takie coś i żeby przerobić wasze domki, nie? Że wrzucacie mi jakiś domek i coś w stylu na nasz nowy dom. To by było ciekawe, ale tym razem z takim jakimś wyznaczonym budżetem, żebyście mi powiedzieli, że jaki ktoś ma budżet i ja bym się starał dostosować do tego budżetu i myślę, że to byłoby bardzo dosyć ciekawe. No, trochę powtarzalne, ale myślę, że tutaj akurat nie spotkałem się z takim, myślę, że to jest trochę oryginalne. No jakby nie widziałem jeszcze takiego czegoś u kogoś, że wiecie, że ktoś buduje domek, ma go do remontu, bądź po prostu wybudowania i ma jakiś tam przeznaczony budżet wyznaczony przez was. I fajnie by było taką historię, którą wy byście stworzyli, udostępniali w galerii i wiecie, <clears throat> mieli, ja bym ją po prostu wrzucał i też bym mógł robić, trochę się bawić i ogólnie budowaniem. Myślę, że mogę też wrzucać takie challenge w stylu zbuduj dom w 10 minut czy coś takiego, to też takie oklepane, ale myślę, że po prostu na początek, chociaż chciałbym się podzielić z wami, jak to by mi poszło. Powiem wam, że też <clears throat> dosyć jest ciężko, tak w sumie ciekawie się buduje w ogóle bez, wiecie, z samą podstawką. Ogólnie kiedyś miałem samą podstawkę, więc Ja nie wiem, jak ja mogłem żyć na początku we wrześniu 2014 roku, kiedy ta gra wyszła i nie było jeszcze basenów, ani duchów, raczej no nie było duchów, nic, praktycznie nic w tej grze nie było, a ja już no próbowałem coś budować, pamiętam ta ekscytacja po prostu jak wyszedł ten po prostu początek, to było coś niezapomniana chwila po prostu dla mnie. Jeżeli chodzi o początki tej gry. Pamiętam też, że byłem bardzo wielkim fanem The Sims 3 i jeżeli będziecie chcieli, to będę mógł też wrzucić jakieś tam odcinki z dwójki czy trójki. Chociaż z trójki trochę, raczej dwójki trochę myślę, że mniej, bo jestem totalną lamą. Jeżeli chodzi o dwójkę, no bo jakby ja swoją przygodę z Simsami zacząłem w sumie od trójki. Każdy mówi, że dwójka, dwójka i że jest bardzo fajna. Nie wątpię, że jest fajna, że jest zła, ale myślę, że jest też dosyć spoko, ale jakoś tak, no jestem tym takim graczem, który wszedł w falę taką The Sims 3, The Sims jakby 3 i trochę mnie nie przekonuje już na dzisiaj grafika, ale myślę, że Simowie nadal są tam ciekawi, co nie? I dwójka też ma jakiś swój klimat. Bardzo mi się zawsze podobały z dwójki te takie historie odnośnie Belli, Ćwir, czy innych tam osób z Dziwnowa na przykład. No dwójka no ma pod tym względem, trzeba jej to oddać, że historię ma dosyć bardzo ciekawą. I jeżeli chodzi tam o Miłowo i tam tak, i tak dalej. Ale za to czwórka ma fajny taki klimat. Mam na myśli, że fajną grafikę też ma i oprawę graficzną. Niektórzy też nie lubią tego, <laughs> ale mi się podoba. Ale za to brakuje mi otwartego świata w trójce. No jakby najfajniej to by było, jakby te wszystko coś połączyć z tych wszystkich części, co nie? W jedynkę, a w sensie wiem, jedynka jest dosyć trudna, <laughs> ale nigdy nie grałem w jedynkę i nie, jedynka to chyba nie byłaby dla mnie. Coś czuję, ale możecie się podzielić. Czy gracie dzisiaj jeszcze w jedynkę, czy byście byli w stanie zagrać w jedynkę? Słyszałem, że bardzo jest podobno bardzo trudna. I dwójka również. No raczej próbowałem grać w dwójkę i powiem wam, no niektóre rzeczy są dosyć trudne, jeżeli chodzi o Simy. Bardzo szybko potrzeby spadają i pamiętam, że szybko kiedyś, jak zacząłem grać pierwszy raz w dwójkę, szybko ośmierciłem Sima z głodu, bo tak szybko mu potrzeby spadły i tak dalej i po prostu, wiecie, ciężko było zaspokoić inne potrzeby, bo pamiętam, że ona chciała od razu spać, ta Simka i coś jeszcze, więc... Albo taki 100 dzieci challenge po prostu w Simsach dwójce. Ciekawe, czy ktoś zrobił coś takiego i odważył się. Myślę, że to by było coś jeszcze takie też oryginalne i ciekawe. I no co, no też myślę, ciekawe, czy ktoś wrzucił też 100 dzieci challenge do trójki, to też tak dosyć myślę ciekawie to by wyglądało.
A widzę, że już powoli kończę z budowy domku, widzę, że już ostatnie drzewka buduję i no. Mi się bardzo miło z wami rozmawia i ogólnie buduję dla was i mam nadzieję, że będę budować więcej. No i co? No to trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłych odcinkach, więc do zobaczenia. Pa, pa!
Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no love.